Cześć, to Ogrodnik dla Zabawy. Dzisiaj muszę zrobić jedną rzecz, przesadzić tą monsterę, która rośnie w keramzycie. Jak widzicie, poprzewracała się cała, więc wróciłem do domu i stwierdziłem, że no niezbędne będzie przesadzenie jej. Ale wcześniej chciałem Wam pokazać rewelacyjną alokazję. To jest Low Rider i ta alokazja rośnie w hydroponice. Rośnie no, wspaniale, puszcza jakieś młode cały czas jakieś babyki tutaj, liść za liściem. Bardzo jej się podoba, bardzo dużo pije. Jedyny problem to jest taki, że ma dość delikatne liście, więc tutaj wystarczy tak naprawdę trącić ten liść i on potrafi właśnie tak jak tutaj się załamać i będzie odpadał później. Tak? Te starsze liście są bardzo kruche, trzeba na nie uważać. Ale alokazja, która jest niewymagająca i świetnie rośnie. Low Rider. No i to jest wielki problem, bo przygotowałem sobie dość dużą doniczkę dla niej, ale o doniczce to za chwilę. Spróbuję wyjąć ją w ogóle z tego podłoża. Zobaczymy, jak to się uda. Ta monstera jest w keramzycie. Wodę wylałem wcześniej, żeby tutaj nie chlapać za bardzo. Korzenie są olbrzymie, bo poprzerastana doniczka jest mocno. To mi nie będzie potrzebne. I tutaj jest patent z pływakiem. Ten pływak był wsunięty po prostu do końca. Dzięki temu wiedziałem, jaki jest poziom pożywki i nie musiałem martwić się, czy ma wodę, czy nie. Nie musiałem tego wyjmować. Więc zwykły pływak do hydroponiki. Dobrze, spróbuję ją wyjąć z keramzytu. Dobra, udało się. Delikatnie, delikatnie chcę ją obrać z tego keramzytu, ponieważ ona pójdzie do innego podłoża, nie do keramzytu. To jest za ciężka roślina na keramzyt, dlatego się tak właśnie też przechyliła. Dostanie też palik, więc już powinno być z nią dobrze teraz, no ale zobaczymy. I tak, i tak się łatwiej obiera niż w ziemi. Hydroponika jest już, jak rośnie w hydroponice, to będzie rosła dalej, więc tutaj, abym nie połamał jej tych korzeni całkowicie, jak trochę keramzytu zostanie, to też się nic nie dzieje.
Zostało kilka ziarenek keramzytu, więc nie będę już z nimi walczył. Te liście to są puszczone w hydroponice, bo to jest monstera, którą kupiłem w Biedronce i ona wielkościowo była taka tradycyjna, za 20 zł biedronkowe. <laughs> Więc hydroponika jej bardzo służy. Dobrze. Zdejmę to na dół i powiem coś o doniczce, którą przygotowałem. Jest to bardzo duża doniczka jak na taki kwiat, ale planuję już ją nie przesadzać przez dłuższy czas, a przy tym tempie wzrostu powinno być całkiem szybko, żeby ta doniczka była dla niej odpowiednia. Poza tym będzie bardzo stabilna i będę mógł ją postawić na podłodze, bo tamtej nie mogłem, bo mi się chwiała we wszystkie strony, więc stała wysoko, wysoko na regale, na witrynce i dlatego też roślina bardzo się przekrzywiła do słońca. Więc teraz będzie miała palik i będzie miała większą doniczkę. Ale co z tą doniczką? Bo to jest doniczka, którą naprawdę można używać do hydroponiki, ponieważ ma wkład, czyli tutaj jest osłonka, no i jest wkład. I są jeszcze takie gadżety, zaraz o wszystkim opowiem. Ale tak, można kupić samą doniczkę z wkładem. Wkład ma, nie wiem czy to widać, ma punkty, gdzie można przebić otwory. No i będzie służyło jako na przykład zwykła doniczka. Też tak może być. Czyli z tymi otworami będzie zwykłą doniczką. Może być też doniczką hydroponiczną, jeśli lejemy pożywkę do osłonki, to wtedy tymi otworami będzie to jakoś tam przechodziło. Możemy jeszcze ponawiercać albo powypalać jakieś otwory tu i też będzie doniczka hydroponiczna. Ale ja chciałem zrobić coś innego, przetestować coś innego, czyli do tej doniczki nie będę tej doniczki dziurawił, tylko dokupiłem taki specjalny koszyczek, który idzie na dno tej doniczki, ale żeby było jeszcze mi wygodniej, to jest tu cały zestaw do tego, żebym widział, ile tej wody jest. To trzeba złożyć, bo tu osobno jest patyczek, osobno jest taki styropianek, czy tam, nie wiem, pianka. To trzeba wpiąć jedno w drugie, włożyć w rurkę, założyć taki lejek na koniec I założyć osłonkę. Będzie wychodził ten, nie wiem, czy to widać, ale w każdym razie jak tu palcem naciskam, czyli jak będzie poziom wody podchodził, to ten pływak idzie w górę. To wszystko montujemy w tym koszyczku i to działa. Trzeba tylko sprawdzić, czy lekko ten patyczek chodzi, ponieważ u mnie w dostawie przyszedł skrzywiony, był gdzieś tam zapakowany źle i nie chodził. Musiałem go wyprostować, żeby był prosty i teraz idealnie chodzi. Sprawdziłem, ile wody, kiedy on pokazuje tą wodę i ile wody trzeba nalać, żeby cokolwiek pokazywał. Więc w tych wgłębieniach, jeżeli zalejemy całkowicie te wgłębienia wszystkie, to wtedy pływak wychodzi na całość. Tak to działa. Więc te wgłębienia wystarczają do tego, żeby woda podeszła wyżej. No na pewno jak będzie za nisko, to będzie też widać. I to wszystko montujemy w doniczce. Wyszło to tak, czyli tutaj ten lejek taki, który może służyć nam jako lejek, jeśli nie chcemy przez podłoże przelewać. Czyli nie wiem, jakieś powiedzmy rośliny, które są wrażliwe na wodę i trzeba je od dołu podlewać. No to ten lejek jest doskonały, bo tu konewką można sobie z boku wlać do tego lejka i tą rurką przeleci na dno. Ale można też normalnie stosować wodę tutaj. Dobrze, no i teraz najgłośniejsza część, czyli zasypywanie rośliny. Aha, jeszcze powiem coś o palikach. Bo pomyślałem sobie, że kupię metrowy palik, nie będę go musiał przedłużać, nawet jak będzie duża roślina, będzie ok. Ale jest bez sensu przy małej roślinie mieć wielki palik i to brzydko wygląda. Więc kupiłem mniejszy palik, 50 cm, który jest dobry do tej rośliny w tej chwili. I wymyśliłem, <laughs> jak go w razie czego przedłużyć bez wyciągania. Jeśli roślina by go oplotła mocno <clears throat> korzeniami powietrznymi, no to wtedy jest jakiś tam problem, żeby go wyjąć i trzeba te korzenie rozplątywać. Jest sposób na to, żeby go przedłużyć. Nie jest to bardzo skomplikowany sposób, ale teraz nie będę o nim mówił. Ważne, że paliki jak wkładamy, <clears throat> no to trzeba pozdejmować te naklejki. Znaczy, nie wiem, czy trzeba, no ja je zdejmuję. Tutaj naklejka jest na końcu taka z kodem kreskowym. Dobrze, palik musi iść do samego dna, żeby był stabilny. No i ja go troszkę tutaj uniosę, bo i tak będzie zasypany dość, dość wysoko, więc go troszkę uniosę, dlatego że zrobił się dość krótki, jak włożyłem go do dna, <laughs> więc zrobię to troszkę, tak trochę go uniosę wyżej.
Dobrze, teraz no muszę zasypać. Zasypię oczywiście, tak jak zwykle, sporo, bo to tu jest sam wkład, więc ten wkład zasypię tak no, w 1/3 mniej więcej, gdzie będzie samo podłoże hydroponiczne. I później zacznę roślinę tutaj mocować, mocować też palik i później jeszcze roślinę do palika też jakoś tam przymocuję. A może pokażę Wam jeszcze jakiś patent właśnie na to, co ja robię z roślinami, żeby łatwo im było mocować je. Dobrze. Dobrze, karkołomnie, ale udało się. Jest środek nocy, więc tak nagrywam to w nocy, więc nie chciałem tutaj nie wiadomo jak hałasować, ale udało się. Jest zasypana całkiem dobrze. Trochę się bałem, czy mi wystarczy podłoża, ale jest w sam raz, idealnie, więc bardzo się cieszę. A jeszcze obiecałem, że pokażę, jak to szybko przyczepić do palika, który w tej chwili jest już stabilny. Naprawdę to jest bardzo, bardzo ciężkie podłoże i jest już co dźwigać w tej chwili. Tylko na chwilę muszę odejść. Zaraz wrócę. Już jestem. Kupiłem takie, to są takie rzepy do mocowania przewodów. I te rzepy do mocowania przewodów są świetne do roślin. Z jednej strony są miękkie i takie naprawdę przyjemne, a z drugiej strony są dość szorstkie. W momencie, kiedy chcemy roślinę przymocować tym miękkim do rośliny, robimy co chcemy z tym. Możemy dwa połączyć i wtedy zrobić sobie dłuższą taką, taki element do mocowania i mi się to sprawdza. Jest wygodne, szybkie. Zobaczymy, czy na tej monsterze się sprawdzi.
Tutaj jest młody liść, więc do młodego liścia oczywiście go nie czepiamy, tylko weźmiemy już liść, który z pochewki wypuścił swoje i go przyczepimy. Miękkim do rośliny. Ona jeszcze mogłaby być bez palika, ale już teraz będzie się lepiej układała. Jeśli będzie miała palik, to będzie inaczej rosła, będzie lepiej to wyglądało. I już. Liść jest przyczepiony. Widzę, że jeszcze jakiegoś małego złapałem przy okazji. <laughs> No to nie, ciebie wypuszczę. No to jest jakaś mała sadzonka taka obok. I przy okazji się złapał. Tak. Efekt końcowy wygląda tak. Roślina jest przymocowana. Będzie rosła. Ten liść też pewnie jakoś podciągnę w górę, żeby ona korzeniami powietrznymi, które będą wychodziły, zaczęła sobie łapać tu, gdzie ja chcę, a nie tam, gdzie ona by chciała się porozkładać. Więc pewnie tego małego gdzieś na wysokości też przyczepię. No, zrobię to od razu, żeby po co będę później jeszcze do tego wracał. Żeby ona po prostu się tak nie rozkładała. Dobrze, i to tyle. Nie wiem, czy widać. No dobrze. No już więcej nic nie będę przy niej robił. Na dzisiaj to koniec. No i zobaczymy za jakiś czas, jak rośnie. Pokażę ją na pewno. Bardzo się cieszę, że byliście. Dziękuję. Cześć, pa.